Cześć, ja jestem Lola i dzisiaj pogadamy o planach na 2022, który mam nadzieję, że nas nie dobije. Na początek o książkach, ja mam kilka zaległości do nadrobienia, ale poza tym jeszcze do tego będą wychodzić naprawdę fajne premiery, z tego co na razie wiemy. Co ja będę czytać i co postaram się przeczytać jak najszybciej, nie będę tutaj chronologicznie ustawiać, może wyjść różnie. Pierwszą taką pozycją, która już trochę mi zalega na półce, jest Piorun Kulisty, od autora, którego nazwiska nie wymówię, bo boję się, że przekręcę. Jest on generalnie znany, a przynajmniej ja go poznałam przez trylogię Wspomnienie o przeszłości Ziemi. Z tego co wiem, ta książka nie jest powiązana z żadną trylogią, nie jest powiązana z innymi dziełami autora. Jest to raczej standalone i jestem ciekawa, jak on wychodzi. Tym bardziej, że właśnie w trylogii Wspomnienia o przeszłości Ziemi było mnóstwo naukowego języka, było mnóstwo fizyki, było mnóstwo tych wszystkich terminów, których musieliśmy się po prostu po drodze nauczyć. Mnie to nie przeszkadza absolutnie, tylko kwestia przyzwyczajenia się. Mam trochę nadzieję, że ta książka też taka będzie, ponieważ no, o mrówkach i dinozaurach było w porządku, był to problem społeczny, była to teoria tak naprawdę, eksperyment, ale trochę brakowało mi właśnie tej naukowości w tym sci-fi, tak? W tej fantastyce naukowej właśnie. Więc będziemy to czytać i będę Wam relacjonować, jak idzie i jak to wygląda. Następna książka, która też już troszeczkę u mnie niestety leży, jest to Demian Hessego. Bardzo, bardzo chcę ją przeczytać. Ona jest cieniutka, więc trochę się dziwię, że jeszcze się za nią nie wzięłam. Wypadałoby poznać tego noblistę. Wypadałoby też zagłębić się troszeczkę w takie tematy bardziej filozoficzne, tak mi się wydaje, takie bardziej egzystencjalne i myślę, że Demian mi tutaj pomoże. Poza tym no, jest on zachwalany jednak wszędzie, nawet przez młodszych odbiorców, więc no, myślę, że spodoba mi się, myślę, że na pewno da mi do myślenia i będzie się nad czym tutaj rozwodzić. Książka, którą kupiłam niedawno, dosłownie kilka dni temu. Książka, która zrobiła furorę wszędzie, absolutnie wszędzie przy premierze i na Bookstagramie, i na Booktubie, wszędzie. Wisielcza Góra od Pauliny Hendel. Słuchajcie, no okładka sama w sobie jest przepiękna i to chyba najbardziej przykuwa uwagę, no na pierwszy rzut oka po prostu. A mamy tutaj historię z tego, co się orientuję, naprowadzoną na czarownicę, właśnie taki wiedźmowy świat. Jestem ciekawa, jak to wyszło, tym bardziej, że w tym roku chciałabym troszeczkę wyjść ze swojej komfortowej bańki i przejść do książek, do których myślę, że normalnie bym nie sięgnęła, albo przynajmniej bez mocnego polecenia bym nie sięgnęła. Wisielcza Góra, no tak jak wspomniałam, raczej była dosyć wyraźna w czasach swojej premiery, więc będziemy się za nią brali. Jest to polski autor, ja polskich autorów zwykle nie czytuję. Zobaczymy, jak wypadnie. Mam dosyć sporo oczekiwania względem tej książki po tym właśnie ogromnym rozgłosie, ale zobaczymy, jak to finalnie będzie wyglądało. Dalej książka, o której ja tak naprawdę nigdzie nie słyszałam. Jest to Scholomance, jeżeli dobrze wymawiam, lekcja pierwsza, Mroczna wiedza od Naomi Novik. Słuchajcie, motyw, tak z blerbu patrząc właśnie a la Igrzyska Śmierci, a la Battle Royale, bardzo Battle Royale nawet bym powiedziała, tylko właśnie z dodatkową szczyptą magii tutaj wplecioną. Absolutnie nigdzie o niej nie słyszałam. To jest książka bodaj z 2020 roku. Tak, to jest książka z 2020 roku, czyli mamy już rok ze sobą od wydawnictwa Rebis. Generalnie jestem zaintrygowana tym sugerującym ala brutalność opisem, zaintrygowana tą piękną okładką, no bo no kurde, wygląda świetnie. No i właśnie tą pseudoanonimowością, to, że o tej książce dużo słychać nie było, albo może ja nie śledziłam, nie wiem, okaże się. Z nowości i z premier, które pojawią się właśnie w tym roku, na pewno będę chciała sięgnąć po Babel od Rebeki Kuang. Z tego, co słyszałam, jest to historia w klimacie Dark Academia. Nie jestem pewna osi fabularnej, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Ja jestem całkowicie podjarana tą książką, chociaż nie jest to jakby gatunek, po który sięgnęłabym bez wcześniejszej znajomości autora. Tutaj Rebekę Kuang znamy właśnie z Wojny Mechowej i no oczarowała mnie jej twórczość, więc mam nadzieję, że tym razem też się jak najbardziej uda. Dalej czekam na Blask Ostatecznego Kresu od Jamesa Islingtona, czyli trzeci tom trylogii Licaniusa. Została ona zapowiedziana na kwiecień, więc świetnie, chociaż dobrze by było, gdyby była wcześniej. Ja co prawda mam jeszcze do skończenia Echo przyszłych wypadków, ale idzie mi coraz lepiej i dzieje się coraz więcej, więc no jestem ciekawa, jak się skończy ten tom i czego mogę się spodziewać w trzecim, kończącym już całą serię. Tak jak wspominałam w podsumowaniu roku, będziemy też dalej czytać Dune. Na tapet wlatują Dzieci Dune, czyli trzeci tom tej niesamowicie popularnej serii sci-fi. Co mogę powiedzieć? Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Mnie Duna absolutnie wciągnęła, jestem ogromną fanką. Poza tym właśnie jeszcze czeka nas film, co prawda z tego co wiem nie w tym roku, ale książki jak najbardziej warto nadrobić. Kolejna i ostatnia pozycja planowana przeze mnie to jest Iron Widow. Również nazwiska autorki nie odczytam, po prostu boję się o przejęzyczenie. Słuchajcie, szczerze mówiąc, też niewiele wiem o tej książce. Słyszałam, że będzie tam motyw robotyczny bodaj, ale nie chcę skłamać, no mało wiem, ale ciągle jestem ultra podjarana. Okej, słuchajcie, filmy. Generalnie w tym roku wychodzi dużo filmów marvelowskich i no mam nadzieję, że po nadrobieniu Spidermana, którego niestety nie miałam okazji zobaczyć premierowo, będę się tylko zachwycać, ponieważ czeka nas Doctor Strange, The Multiverse of Madness, czeka nas Thor, Love and Thunder, to będzie ciekawe, tak swoją drogą. Czeka nas film Czarna Pantera, drugi. Tego jestem naprawdę, naprawdę ciekawa ze względu na, no wiadomo, brak głównego aktora. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Ja jestem bardzo pozytywnie nastawiona, jeżeli chodzi o ten film i mam nadzieję, że będzie cudowny i na pewno dorówna pierwszej części. A wychodząc z tematyki marvelowskiej, w końcu wyczekany przez fanów, przeze mnie, druga część Awatara. <laughs> Nie wiem, co myśleć. Nie wiem, co myśleć, nie wiem, czego się spodziewać, nie mam pojęcia, ale zobaczymy, czy zrobią z tego coś fajnego, czy może jednak im nie wyjdzie. Planuję też wybrać się na Śmierć na Nilu, czyli właśnie adaptację jednego z dzieł Agaty Christie. Ja nie jestem fanką, niestety autorka troszeczkę mi zbrzydła ze względu na szkołę. No tutaj nasza polonistka bardzo ją lubiła i bardzo nas nią katowała. Ale na przykład oglądałam Morderstwo w Orient Expressie i bardzo mi się podobało, więc tutaj jeszcze po zobaczeniu zwiastunu właśnie Śmierci na Nilu spodziewam się naprawdę wiele, spodziewam się dobrej akcji, spodziewam się dobrego kryminału, a zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce. No i jeszcze dwie obowiązkowe premiery, na które koniecznie, koniecznie chcę się udać. Jest to kolejna część Johna Wicka. Jaki komentarz mogę tutaj dodać? No, wszyscy kochamy Keanu Reevesa, więc... No i oczywiście trzecia część Jurassic World, czyli Dominion. Ja jestem zafascynowana. Mam nadzieję, że nie będzie powtórki z drugiej części, która była powtórką pierwszej części, która swoją drogą była naprawdę fajna pod względem modernizacji, pod względem właśnie przedstawienia nam tego nowego parku, przedstawienia nowych rozwiązań tutaj w tym temacie. Co innego, jeżeli chodzi o hybrydy dinozaurów, bo no średnio. Ale tak jak mówiłam też w podsumowaniu roku, dajcie mi dinozaura na pierwszym planie i będę szczęśliwa, więc na pewno na Dominium się wybieram i na pewno będę zadowolona. Okej, z filmowo-książkowych to chyba tyle. A nie, jeszcze oczywiście trochę się tego nazbierało, więc zapomniałam, ale jeszcze będziemy czekać na pewno na trzeci tom trylogii Daevabadu, czyli finał opowieści o Nari, opowieści o księciu Alim, o tym całym cudownym, ale pokręconym świecie. I jestem bardzo tego ciekawa i no ciągle jeszcze ta druga część we mnie siedzi, ciągle mam tą końcówkę w głowie I nie bardzo jestem w stanie wyobrazić sobie trzeci tom, ale liczę tutaj na autorkę, liczę tutaj również na świetne tłumaczenie i no i czekam. Okej, tak z około kanałowych rzeczy. Jeszcze chciałam Wam w tym roku pokazać trochę więcej makijażu. Widziałam, że dobrze się przyjął ten film, a więc będziemy tutaj robić eksperymenty makijażowe, na pewno troszeczkę częściej niż do tej pory. I planuję dla Was taką troszeczkę odmurzającą serię vlogową, żebyśmy mieli tutaj troszeczkę luźniejsze tematy, żebyśmy mogli tak sobie po prostu pogadać, żebym mogła do Was pogadać tak naprawdę o niczym i o wszystkim. Zobaczymy, jak ten format się przyjmie. Dajcie znać, co o tym myślicie, żebym też wiedziała, jak się za to zabierać. <laughs> Okej, to wszystko na dziś. Dzięki, że byliście. Mam nadzieję, że Wam się podobało i do zobaczenia następnym razem. Pa!